Siema, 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 z Oskar. Dzisiaj otwieramy skrzynki. No mam nadzieję, że będzie jakaś legenda różowa lub tam inna. No. Takie bronie, bronie bardzo fajne. No. Więc możemy chyba grać, znaczy losować. Grać i losować. No. Więc postanowiłem z tych trzech. Chyba nie widać. Dobra, pokażę wam teraz to. No. Kurczę, kurczę, kurczę. No, będziemy rysować dyn, dyn, dyn. Tak, tylko z tych skrzynek. Więc najpierw zaczniemy od tej. Będziemy tak dużo, długo rysować, żeby jak, do jakiejś legendy różowej trafić. Lub fioletowej. Dobra. Więc to będzie teraz. Hmm. Ciekawe. O. Pasjon będzie. A jestem szeryfkiem. To zagramy sobie tą rundkę. Jestem szeryfkiem. Ja lubię być, być szeryfkiem. Chyba on jest mordercą. Kurde, nie trafiłem. Dobra, niech zginę. A wygrałem. Spoko, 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 spoko. No co? Ja umiem, ja wiem, kiedy jesteś mordercą, a kiedy nie. Mm, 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 mm. Co, dziwisz się, że ja trafiłem? Dobra. Chyba się bardzo dziwi. No. Otwieramy. Oskar Stop. No czemu cały czas piszesz Oskar Stop? Po prostu ja umiem trafiać. Oj, patrzcie, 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 co tu mamy. Piksel. No. Spróbujemy jeszcze do jednej rek- to teraz będę innocentem, jak mam pięćdziesiąt procent. Spróbujemy oczywiście jeszcze jedną legendę, tą fioletową albo różową. Patrzcie, to tam widzieliście to? Nie, nie widziałem tam jeszcze dobrze tego, tej broni, bo tak szybko to przeleciało. Ale ona na pewno była różowa. Obejrzę sobie ten odcinek, bo tam była jakaś super broń. Nie wiem jaka, ale dosyć spoko była. To wiem, że była spoko. Chyba gingerbread? Mam chyba. Mam gingerbread. Oczywiście, że mam. Chyba ten grubas jest mordercą. Spacem będzie ok.
Niech będzie spacer. O, ej, to jest... Widzicie? Co robisz niewidzialny? Ja cię widzę. Widzę twój pistolet. Nie wiem, o co mu chodziło. Chyba po prostu udawał, że nikt go nie widzi. To była chyba jego taka fajna broń. Hmm. O, Walentynę. Walentynki. Ja dzisiaj nie mam. Czy nie? Co ja mówię? Nie wiem, w ogóle walentynek dzisiaj nie ma. To, Halloween. Po prostu wszystko to jest za darmo, ja nie tracę przy tym kasy, po prostu tylko przy tamtym tracę siedemset, bo ja tam to chcę. To są same czerwone legendy. Jak mnie ktoś zniszczył? Czy, czy wygraliśmy? Wygraliśmy, spoko. Orędzie? Nie. Brains. A spróbujmy... Było to? Testo. Ajajaj. No. Szybko, szybko, szybko. Popatrzcie. It's less. Co? It's less. No. Takie coś będzie. Nie miałam tej broni, ale naprawdę ona jest super. Znaczy fajna, po prostu wiem, że jest fajna. Ojajaj. Jakieś te bronie są gdzieś jakieś dziwne. Czy nie dziwi mnie to, tylko widzicie, kim jestem? Jestem znowu spacem? Dobra. Chyba jest, jestem mordercą. Więc tą rundkę musimy zrobić. Super. Pewnie się dogadują, czy są mordercą, czy nie. Okej. Czy już każdy wie, że ja nie jestem mordercą? Czy że on nie żyje i nie jest mordercą? Tam pewnie ktoś przyszedł, zobaczy, czy, czy on zginął. No, on tańczy. Każdy pomyśli, że on żyje. Potańczy. Co to jest ślepy zaułek? Kurde, bym nie trafił. Wygrałem. To było łatwe. Czy mnie trafił? No. Powiedzmy, że wygrałem. W sumie to było fajnie, że wygrałem. Ale już nieraz tak wygrywałem. Dwie rundki już wygrałem w sumie.
Chodzi jakaś legenda, bo ja chcę to szybko skończyć ten odcinek. Odyci, odyci, odcinek. No pisze on cały czas, że ja go zabiłem, he, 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 bla, bla, bla. Po prostu mam farta. Jestem dobry w to, a nie, nie są dobrzy. To, e, jestem obok niego. Nie chcę być... Ma taki ciepły sweter, że ja go chcę zniszczyć. Ja, Simon, czy on jest mordercą? Okej. Muszę czekać, bo on jest mordercą. Szybko, rób to, rób to. Ile jeszcze będziesz... Okej. Ten sweter miałeś taki ciepły, że aż, że aż chcę cię zniszczyć. Ten grubas jest mordercą. Czemu tu... Gdzie jest ten grubas? Kurczę, on tu jest. Nie wiem, czy go trafimy. Ej, trafiłem w niego. Chciałem w niego. Ojcz. Co ja to zrobiłem? To sam nie wiem. Ale wiedziałem, że on będzie mordercą. Chyba każdy wiedział. To nie musimy tej legendy zrobić. Zaraz i tak skończymy. No dobra, nie będzie ta legenda. Spróbujemy, spróbujemy. Jak będzie po prostu orangę, to skończymy dzisiaj, dzisiejszy odcinek. Czy będzie? Ja idę na chwilę. Będzie Munis. No. Na, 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 na. Patrzcie, kim jestem. Patrzcie, patrzcie, innocentem. Ma taki ciepły sweter, że nie chce mi się do niego nawet zbliżać. Tak, to będzie ostatnie losowanko. Ginger, na Gingerze. W Snowflake. Ginger, Ginger, Ginger. Tadam. Ginger. Trzeba teraz to wyłączyć. Patrzcie, ile mam kasy. To kupujemy broń. Nie możemy broń czy Sławka kupić. No niestety. A możemy chociaż kupić takie coś. Po tym losowanku kończymy dzisiejszy odcinek. I tak dzisiaj jest sporo odcinków na moim kanale, bo dawno nie nagrałem, nagrywałem. Czy nagrywałem, ale nie wrzucałem.
Teraz będzie haker. No i będziemy kończyć po hakerze. Czy mnie chce dogonić? Nie. Okej. Jaki mam mieczyk? Okej. Więc ja byłem Oskar, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. No. Więc tamty jego kolega jest na pewno mordercą, bo tamten się nie rusza. Może on jest? Nie wiem, kto może być, ale po prostu mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Więc ja byłem Oskar. Pa, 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 pa.